I know what you did last summer. No dobra, przerażającego głosu to ja z całą pewnością nie mam. W każdym razie dzisiaj pogadamy sobie o tym klasyku z lat 90., a w polskiej wersji językowej jest to oczywiście Koszmar minionego lata i nieprzypadkowo ten materiał pojawia się właśnie teraz, ponieważ już na dniach, a konkretnie w najbliższy piątek, na ekrany kinowe wskoczy nowa wersja, która podpisuje się jako reboot i sequel jednocześnie, czyli w sumie requel, termin, który był używany w którejś z tych nowszych części Krzyku, zdaje się, że chyba w piątce, jeżeli dobrze pamiętam teraz. No i pogadamy rzecz jasna spoilerowo, ponieważ produkcja jest z lat 90., tak jak wspomniałem, 97 konkretnie. No i z całą pewnością wiele osób ten film widziało, część na pewno docenia, ale nie wszyscy, bo widziałem dosyć mieszane opinie akurat na temat tej produkcji. Ja miałem okazję już kiedyś ten film obejrzeć, ale nie pamiętałem za specjalnie nic poza konwencją, no i w sumie to bardziej nawet przeróbki pamiętałem, czy też te parodyjkowe takie sceny, które w strasznym filmie się rzecz jasna pojawiły, no i one były całkiem zabawne. No więc po wielu, wielu latach odświeżyłem sobie, no i tutaj od razu odpowiem na pytania, które mogą się pojawić, już tak na zaś, czy będę omawiał kolejne części. Bo tak, no ta seria już właściwie doczekała się jeszcze kilku kontynuacji. Na ten moment nie planuję, ponieważ do wskoczenia właśnie w świat nowej części wystarczy mieć odświeżony pierwowzór, a też oceny nie zachęcają. Natomiast sam pierwowzór już nie zachęca mnie do tego, żeby powtarzać czy nadrabiać dalsze części. Widziałem jeszcze drugą, zdaje się, natomiast dalszych już chyba nie. Także ja na razie zostaję na wersji z 1997, będę też oczywiście omawiał nową. No i generalnie jest jeszcze jakiś serial z 21 roku, który jest chyba na Amazon Prime dostępny, ale jego też nie widziałem, tak więc skupmy się spoilerowo na pierwowzorze, także jeżeli jeszcze filmu nie oglądaliście, możecie nadrobić, żeby no, być na bieżąco i żeby nie wpaść w spoilery, a tak czy siak zapraszam dalej. Coś, a raczej ktoś mi dudni po bębnach za oknem, <laughs> więc ja mam nadzieję, że tego nie słychać. No w każdym razie do filmu już przechodząc, no to jeżeli chodzi o reżysera, jest nim gościu, który no zrobił jeszcze na przykład Venoma, ale nie mówię oczywiście o tym marvelowskim, tylko to była taka produkcja o polskim tytule Jad z 2005 roku. No i to było raczej słabe, ale oczywiście no to było po produkcji, którą dzisiaj sobie omawiamy.
Reszty jego filmów nie widziałem, natomiast jeszcze coś tam miał na koncie, ale nie jest to żaden znany czy jakiś wybitny reżyser, to już na pewno nie. Ale za to scenarzystą jest tutaj sam Kevin Williamson, czyli gościu, który napisał oryginalny scenariusz do Krzyku chociażby. Natomiast jeżeli chodzi o Koszmar minionego lata, to tutaj jeszcze dwie rzeczy trzeba podać. Po pierwsze, jest to na podstawie powieści i to z lat 70., bo z 73 konkretnie, no więc trochę na ten scenariusz sobie poczekaliśmy. I co prawda premiera tego filmu była rok po Krzyku, ale tak naprawdę scenariusz napisany był już wcześniej, ponieważ ktoś by mógł tutaj pomyśleć, że no dobra, gościu napisał tak dobry scenariusz do Krzyku, później świetny reżyser, czyli Wes Craven, zrobił z tego naprawdę przełomowy slasher, a potem dostaliśmy coś, co jest, no przynajmniej w mojej opinii, ale też wielu innych osób, raczej co najwyżej średnie. Natomiast no właśnie, tutaj trzeba rozróżnić, że ten scenariusz był napisany przed Krzykiem, natomiast problem był z jego sprzedażą. Po prostu nie było komu kupić i nie nakręcili tego. Ale jak różni producenci studia zobaczyli, że hej, Krzyk naprawdę się dobrze sprzedał i był hiciorem, to bardzo szybko ktoś się zainteresował i tym scenariuszem. Także Kevin Williamson w teorii przynajmniej zrobił kolejny hicior, ale bardziej tutaj już mówię o zarobkach, ponieważ produkcja za tam zdaje się jakieś 17 milionów dolarów, czyli trochę sypnęli oczywiście na to, zarobiła ponad 125, no więc w tych aspektach przynajmniej finansowych jest to jak najbardziej sukces, no i potem przecież jeszcze kilka kontynuacji powstało. Natomiast Krzykowi to dopiętnie dorasta i właśnie ja trochę nie rozumiem, czemu dano tutaj takiego nijakiego reżysera moim zdaniem, ponieważ szczególnie po sukcesie Krzyku ja bym tutaj szukał kogoś, kto naprawdę umie dobrze reżyserować, żeby to była nie tylko dobrze zarabiająca seria, ale też właśnie być może podobna poziomem do Krzyku, a scenariusz sam w sobie jeszcze nie jest tutaj zły, ponieważ Kevin Williamson umie napisać, tylko właśnie też jak się robi na podstawie czegoś, to ma się pewnego rodzaju ograniczenia, no bo pewnie staramy się wtedy trzymać tej opowieści, tak? Czy tam powieści właśnie. Natomiast wydaje mi się, że reżyser nie za bardzo logiki chciał tutaj za dużo wyciągnąć z tego wszystkiego i to, że slashery bywają głupkowate, jasne, każdy to wie, ale czasami jednak już za daleko to idzie i jak mam na przykład uwierzyć, że jakaś parada idąca ulicą nie widzi tego, że metr od nich ktoś kogoś morduje, no to już w tym momencie to nawet nie jest fantasy, sci-fi i jeszcze tam jakaś abstrakcja czy surrealizm, tylko po prostu robienie z widza głupka, no tak bym to opisał, ponieważ dla mnie jest to niewybaczalne, co się tutaj dzieje.
Ale szczególnie w trzecim akcie, bo no właśnie, do finału to tutaj praktycznie nie ma morderstw. Ale od początku, jaka jest konwencja? A więc mamy grupę znajomych, jak to w slasherze, no i oni niechcący potrącają jakiegoś gościa, myślą, że śmiertelnie, więc zamiast dzwonić na policję, to go utopili. Generalnie okazuje się, że gość wcale nie był śmiertelnie potrącony, no i potem się mści. Ale i przez tę pierwszą godzinę ten film nie jest wcale wolny od, delikatnie mówiąc, naciągnięć albo wprost głupot po prostu, ponieważ na przykład mamy policjanta, który wbiega na taki balkon w jakiejś tam stodole i ma po prostu zauważyć, że tam stoi morderca i kogoś prawdopodobnie ciacha w tym momencie, ale nie zauważa, ponieważ ten morderca gdzieś tam się ukrył. No dobra, ale zaraz po tym pokazują nam ujęcie, że tam krew ścieka z jakiejś belki. Policjant to przegapił. Potem on podchodzi do jakiegoś auta, które się zepsuło komuś. No i właśnie okazuje się, że to ten morderca przy nim dłubie. Natomiast bohaterka, która wtedy siedzi w radiowozie, krzyczy: to on, to on, uciekaj, i rozprasza tego policjanta, przez co on bardzo prosto daje się nadziać na hak, więc tutaj trochę też wina jest tych bohaterek, które drą czasami japę. I coś podobnego pojawia się jeszcze później, ponieważ inna z kolei babeczka, która krzyczy do swojego byłego: hej, uważaj, tam jest morderca. Takim krzyczeniem nie robi się absolutnie nic poza rozproszeniem ofiary. No i przez to po prostu taki może stracić zaraz życie. Akurat ten tutaj nie stracił, ale no na przykład policjant wcześniej stracił. Tyle, że on trochę dzbanowaty był, ale to już swoją drogą. Natomiast no właśnie, tego typu rzeczy no nie pozwalają tego filmu według mnie za bardzo na poważnie traktować. Poza tym jest on dosyć kiczowaty, a jeżeli chodzi o jakikolwiek rozbrysk krwi, no to to się pojawia w tym finale, ale jest tego mało. No właśnie, tylko się pojawia ten ketchup, ale nie jest to jakieś zbytnio pokaźne wszystko, całe to widowisko takie killingowe już tutaj. No i niestety całość sama w sobie jest po prostu nieciekawa. Tak naprawdę ten film się toczy, toczy, aż się właśnie dotoczy do tego finału, w którym faktycznie niby więcej emocji, ale ja nie czułem ani żadnego przywiązania do postaci, ani właśnie jakiejś takiej drogi, którą przemierzają, żeby jakoś im kibicować może. No oni się idiotycznie zachowują, więc czemu ja miałbym im kibicować? Jest jeszcze jedna scena taka właśnie a propos tego pierwszego killa, tego randomowego typa dosyć, Max chyba miał na imię, który pojawia się w bagażniku jednej z bohaterek, w jakichś krabach tam w ogóle jego ciało, jak ona otwiera bagażnik, to zauważa, że właśnie no kraby biegają i leży martwy typ.
Dobra, okej. Ona biegnie poinformować o tym swoich znajomych, wraca i tego już nie ma. No więc ten antagonista niesamowicie sprytnie troluje w środku dnia, w środku miasteczka, gdzie po chwili już był w stanie usunąć te zwłoki i te wszystkie kraby, no chyba że ona miała haluny, ale nie sądzę, bo ten typ rzeczywiście nie żyje. I co on z tym zrobił? I jak on to niezauważony zaciągnął gdzieś? Nie mam zielonego pojęcia. No więc typ nie tyle, że jest nieśmiertelny, chociaż trochę też, bo po potrąceniu i wrzuceniu go do wody to w ogóle przeżywa i wraca i pod koniec też widzimy, że mimo iż obcięto mu rękę, która była bardzo istotna nie tylko dlatego, że jest człowiekiem, ale że takim hakiem mordował trochę jak Candyman właśnie, co widzimy zresztą na plakacie, czy tej starej części, czy tej nowej wersji, chociaż ta stara oczywiście ma więcej plakatów, ale jednym z nich, no to nadal przeżywa, bo w ostatniej scenie wyskakuje gdzieś tam na bohaterkę, no i dlatego właśnie są sequele, także taki półnieśmiertelny bym powiedział ziomek. Natomiast świetnie organizuje sobie akcje i te wszystkie kile czy straszydła, także jest kompletnie niedostrzegalny przez nie tylko już służby, policję, ale w ogóle jakichkolwiek ludzi, także czmycha jak chce i robi co chce. No jest to po prostu wszystko idiotyczne, ale mogłoby być na przykład tak idiotyczne, że aż śmieszne, albo przynajmniej jakoś ciekawie zrealizowane, jeżeli chodzi o narrację, dynamiczne czy cokolwiek. No nie, no po prostu jest to nuda, a dodatkowo postacie no nie trącą inteligencją, więc ciężko się to po prostu oglądało. I ja jedyne, na co mam nadzieję, to to, że ta nowa wersja będzie lepsza, chociaż w kontekście rozrywkowym, już nie mówię nawet o tej logice. Natomiast to już zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie za reżyserię nowej części odpowiada Kubitka. Tutaj mieliśmy faceta, więc być może z innym podejściem po prostu tchną jakieś nowe życie faktycznie w tę serię. Ale no to już będziemy oceniać po premierze. Natomiast po tym filmie, no jedyne co mogę docenić, to jest okej nakręcony, więc w tych aspektach realizacyjno, takich montażowych też to się całkiem sprawdza. Mamy nawet niezłych aktorów, jeżeli chodzi o te główne, młode tutaj jeszcze postacie. No urok mają w ogóle te kubitki i coś tam też potrafią zagrać, więc no, ale to jakby doceniać to, że wiecie, bohaterka jest ładna, no. Znaczy doceniam, ale to niczego nie zmienia w kontekście tego, jak film jest zrealizowany, więc no to jest taka zaleta, wiecie, już trochę szukanie mam wrażenie na siłę, ale dobra, niech będzie, no nieźle zagrane, <laughs> ładne postacie, tak, to jest najlepszy argument, jaki jestem w stanie wykrzesać po obejrzeniu tego seansu. No mamy tam jeszcze ukryty pewien twist fabularny, gdzie one były pewne, że zabiły kogoś innego tak naprawdę, znaczy oni, cała ta grupa znajomych myśleli, że potrącili i utopili w ogóle innego typa. Tak naprawdę okazuje się, że to nie on, że po prostu był ktoś inny tam w tym miejscu. No i właśnie to on się mści. I wiadomo, że one, cały czas mówię one, nie wiem dlaczego, jakby tutaj nie było jeszcze dwóch czy trzech typów, poza tym Maxem, który dosyć szybko ginie, no to właśnie dwóch tylko, bo mieliśmy dwie pary, więc głównie cztery osoby. No to Tak naprawdę na policję nie pójdą ani oni, ani tym bardziej ten antagonista, bo skoro jest killerem, no to nie będzie sam na siebie donosił. A oni nie pójdą, bo w sumie co tutaj mają udowodnić? Tym bardziej, że mają jeszcze tę rzekomą zbrodnię za uszami z tym potrąceniem i utopieniem. Tak więc oni tam próbują wyrównać rachunki, powiedzmy, między sobą, ale no dąży to do tego, że głupio się zachowują, ale w sumie tam ktoś przeżywa, więc tak, ale antagonista też, no i dlatego są sequele. Także w sumie nic z tego filmu nie wynika, poza tym, że postraszył, postraszył,
Nie strasz, nie strasz.
Things like that.
parę osób zamordował, ktoś przeżył, ale on potem bez ręki wyskakuje w tym swoim rybackim płaszczu i kapturze no, na bohaterkę. Ot taki film do obejrzenia i do zapomnienia, mam wrażenie, mimo że kultowa pozycja w pewnym sensie, a przynajmniej w pewnym stopniu, która sporo zarobiła, która moim zdaniem właśnie przy takim chociażby Krzyku nie leżała, a odnoszę się do tej produkcji, bo to ten sam scenarzysta i bo bardzo blisko obok siebie te filmy wychodziły, ale generalnie jak miałbym spojrzeć na jakieś klasyki lat 90. czy może jeszcze wcześniej 80., to no gdzieś tam się mówi o tym koszmarze minionego lata, ale trochę nie rozumiem, na czym polega fenomen tego filmu, o ile w ogóle ten fenomen jest, ale no finansowo to nie był słaby zarobek wcale, no trochę kiczu w tym jest, trochę uroku i klimatu jak najbardziej i być może po części przez to to się stało właśnie takie, nie wiem, fajne dla wielu odbiorców. No i też ten antagonista, którego widziałem, niektórzy doceniają, bo się niby wyróżnia, bo ma ten hak, chociażby i ten strój rybacki, więc okej, troszeczkę się tam odróżnia od innych antagonistów znanych ze chociażby slasherów, ale tak na dobrą sprawę, jak mowa już o haku samym w sobie chociażby, no to mieliśmy przecież wcześniej Candymana, który zresztą był znacznie, znacznie lepszym filmem. A tak naprawdę dla mnie, no to poza strojem, hakiem, ładną bohaterką, jedną czy drugą, to się niewiele wyróżnia. No jest okej zrealizowane, ale to kosztowało właśnie tam z te 17 milionów dolarów, ale w kwestii killów, no to trochę krwi tylko, a poza tym, no że on kogoś nadzieje i podniesie na hak, wow. Niesamowite nawet jak na lata właśnie 90., na już prawie ich końcówkę, to już przed tym filmem było dużo lepszych produkcji, tak więc i na tamte czasy pewnie nie był zbytnio spektakularny, a na te tym bardziej nie jest, moim zdaniem przynajmniej. I tutaj się zastanawiałem nad oceną, byłem pomiędzy 4 a 5 i tak szczerze mówiąc, no to dalej pomiędzy, czyli takie 4+ bym stawiał, może 5- za to, jak to jest zrealizowane i okej, zagrane. Poza tym nie za specjalnie mnie coś w tym filmie angażowało, dlatego nawet mi się nie chce w detalach rozmawiać o fabule, bo no dla mnie nie ma o czym niestety, tak więc ja liczę na tę nową wersję i jak też wiecie pewnie albo nie, no to ja nie jestem ani fanem remake'ów, ani sequeli, ale głównie dlatego, że pierwowzory, które są tykane, no, są dobre, przynajmniej w głównej mierze i potem dostajemy jakieś nowe wersje, które są tragiczne, chociażby Koszmar z ulicy Wiązów, ten z 2010, Nowy Egzorcysta, można by wymieniać trochę. Chociaż Krzyki na przykład się całkiem udały, ale były też głupkowate, jasne, że tak. No to akurat tutaj z racji tego, że ten pierwowzór uważam już za dosyć mizerny, to dlatego liczę, że nowa wersja może będzie lepsza, bo inaczej to bym w sumie nie liczył. Ale też nie czekam jakoś za specjalnie na ten film, nie jestem podjarany, po prostu pójdę, obejrzę i pogadamy sobie w piątek pod wieczór premierowo. No w każdym razie ode mnie to jest tyle, bo mi się o tym filmie to nawet nie chce gadać za specjalnie, po prostu nużące i nieangażujące dzieło. Dawajcie znać, co wy sądzicie w komentarzach i jak się bawiliście. Na pewno znajdą się tacy, co doceniają i lepiej ode mnie się wkręcili, a też pewnie część podzieli moje zdanie, także zapraszam do dyskusji w komentarzach. Możecie oczywiście tutaj spoilerować. Jeżeli jakimś cudem nie słyszeliście nigdy o tym filmie albo kojarzycie tylko właśnie ze słuchu, ale nie oglądaliście, to pomimo że naspoilerowałem, dajcie znać, czy macie ochotę nadrobić, a kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie dzisiaj hashtag koszmar minionego lata. Wiem, bardzo długi, ewentualnie ja bym jeszcze dał hashtag nuda, jeżeli się z tym zgadzacie, to możecie taki hashtag zostawić albo cokolwiek, co wam tam pasuje, nie wiem, hak, rybak, niby klasyk, tak bym to nazwał. A ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach, no i niebawem na premierowym omówieniu najnowszej części. Do zobaczenia w kolejnych strzała.